Stefan Hula, jeżeli ktoś pomyślał, że szczyt formy był na Zakopane, to chyba tutaj pokazujesz, że może być jeszcze lepiej i pozostałe u ciebie rezerwy.
Yy, czy będzie jeszcze lepiej, to się okaże. A jeżeli chodzi o moją dzisiejszą dyspozycję, to całkiem niezła. Dobre skoki poza... No pierwszy też był ok, ale nie do końca. Tam małe błędy.
No ale ten drugi był naprawdę świetny.
Drugi był bardzo, bardzo fajny. Ten, ten też był ok. <laughs> Też był niezły.
Powiedz mi, ta idea mini takiego cyklu miłej rywalizacji, w skład którego wchodzą nie dwa konkursy, tak jak zwykle rywalizujecie, tylko pięć skoków, podoba ci się?
Coś innego. Po raz pierwszy zobaczymy, jak się to sprawdzi, ale myślę, że dla kibiców będzie to na plus, bo zawsze to jest jakaś dodatkowa ciekawostka, że jest jakiś jeszcze taki wewnątrz zawodów dodatkowy konkurs i jest dobra premia dla zwycięzcy. <laughs> Także jest to pozytywne.
Stefan, powiedz, po tym weekendzie w Zakopanem, gdzie zająłeś najlepsze w karierze swoje czwarte miejsce, ale do podium zabrakło tak niewiele. Była radość, czy jednak przeważyła nuta rozczarowania?
Była zdecydowanie radość, bo przede wszystkim skoki były bardzo dobre i nawet gdzie myślałem, że ten drugi skok był coś tam gorszy, to on był, on był naprawdę dobry i to było najważniejsze. Brakło trochę szczęścia i tyle. W sporcie szczęście też jest potrzebne. Yy, nie teraz, jeszcze jest trochę yy, czasu przede mną. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy.
No właśnie, był taki moment, kiedy koledzy na ciebie czekali po tym skoku. Też na pewno myślałeś, że może to będzie ten moment, kiedy wskoczyłeś na podium. Ich pierwsza reakcja, na pewno jakieś bardzo ciepłe słowa, zwłaszcza od Kamila Stocha. Co powiedział?
Nie no, wiadomo, że... Znaczy moja pierwsza reakcja była taka, o, czwarte, nie? No więc to było takie, że brakło do tego podium troszeczkę, ale koledzy się bardzo cieszyli, bo yy, no swój największy sukces indywidualnie osiągnąłem, więc to, to było dla mnie duże przeżycie i, i bardzo się cieszę, że jako drużyna wszyscy się wspieramy i jesteśmy taką zgraną paczką, że, że potrafimy po prostu fajnie ze sobą to wszystko, że to wszystko między nami się tak dobrze układa.
Stefanie, to jest dopiero połowa tego sezonu, najlepszego w twojej karierze. Życzę ci tego pierwszego podium, żeby jak najszybciej nastąpiło. Dziękuję bardzo, tyle Stefan Hula.